Neptun. Najdalsza i być może najbardziej tajemnicza planeta Układu Słonecznego. Ze względu na ogromną odległość dzielącą go od Ziemi, nie mamy możliwości prowadzenia dokładnych badań nad tym lodowym olbrzymem. Samo jego istnienie wykazano nie na podstawie obserwacji nieba, a obliczeń matematycznych. Nieco bliżej Słońca orbituje Uran, również lodowy gigant. Mimo że skład atmosfer planet jest prawie identyczny, to jeden z nich ma inny kolor niż drugi. Dlaczego tak się dzieje? Czołówka. Porozmawiajmy więc o kolorze lodowych gigantów. Co sprawia, że gazowe otoczki tych planet mają tak różny kolor? Składy atmosfer tych planet są bardzo podobne. Jednak jakiś nieznany do niedawna czynnik sprawiał, że odcienie błękitu planet znacząco się różnią. Obecny na obydwu planetach metan silnie absorbuje fale o długości powyżej 600 nanometrów w czerwonej i podczerwonej części widma. Absorpcja czerwonego światła nadaje obu planetom niebieskawy odcień. Chociaż intensywna, lazurowa barwa Neptuna wyraźnie różni się od zamglonego cyjanu Urana. Dlaczego? Na to pytanie udało się odpowiedzieć naukowcom z Uniwersytetu Oksfordzkiego, którzy pod koniec maja odtworzyli komputerowo model atmosfery obydwu planet i odkryli, że środkowa warstwa gęstej metanowej mgły jest zdecydowanie grubsza na Uranie ze względu na mniej dynamiczną pogodę i spokojniejszy wiatr. Kryształki zamarzniętego metanu kondensują się tam, by później opaść w niższych warstwach atmosfery jako metanowy śnieg. Z kolei na Neptunie porywiste wiatry i burze szybko rozwiewają te cząsteczki, a warstwa widoczna w świetle widzialnym jako ta jasna mgła jest zdecydowanie cieńsza. Przez co kolor Neptuna jest intensywniejszy. Jak twierdzi Mike Wong, jeden z ekspertów biorących udział w projekcie, głównym celem badaczy było zrozumienie procesu tworzenia się chmur i mgły na lodowych gigantach, a odkrycie przyczyny tej różnicy kolorów było jedynie nieoczekiwanym dodatkiem. Był to także pierwszy projekt, w którym wzięto pod uwagę dużo szerszy zakres długości fal niż miało to miejsce dotychczas. Wykorzystano do tego zdjęcia z kosmicznego teleskopu Hubble'a, które okazały się być kluczowymi dla wyników tego projektu. W ostatnim czasie badaczy z NASA zaciekawiło coś nieoczekiwanego, coś jeszcze. Nie wiadomo, dlaczego doszło do nagłych wahań temperatury planety, czyli w tym przypadku Neptuna. Naukowcy wciąż szukają odpowiedzi na to pytanie, jednak dzięki modelowaniu cyfrowemu udało się rozwiązać inną nurtującą zagadkę. Od odkrycia najdalszej planety w Układzie Słonecznym minęło niewiele ponad 170 lat. Niedługo później udowodniono także istnienie jego największego księżyca, Trytona. Od tamtej pory nieprzerwanie trwają badania, które mają rozwiać chociaż część jego tajemnic. Jednak 4,5 miliarda kilometrów od Słońca to bardzo daleko i bez pomocy nowoczesnych technologii nie dałoby się udowodnić chociażby istnienia pozostałych 13 znanych nam dzisiaj księżyców, co stało się dopiero w XX wieku.
Do tej pory tylko jednej sondzie udało się dotrzeć w pobliże Neptuna. Był to Voyager 2, który w 1989 roku przeleciał na tyle blisko, by dostarczyć nam ogromną ilość informacji o polu magnetycznym planety, strukturze jej magnetosfery, dynamice i składzie atmosfery, obecności zórz polarnych, czy nawet dokładnym okresie obrotu wokół własnej osi. Sondzie udało się zbadać nawet szczegóły morfologii powierzchni i budowy geologicznej największych księżyców planety. Dzięki tej misji potwierdzono także istnienie słabego systemu pierścieni Neptuna. Początkowo na podstawie obserwacji niespodziewanych zmian w ruchu orbitalnym bliźniaczego Neptunowi Urana, astronomowie zakładali, że perturbacje te są wynikiem oddziaływania nieznanej planety, tak zwanej planety X, jak ją wtedy nazwano. Jednak właśnie przelot Voyagera i pierwsze dokładne pomiary masy Neptuna i Urana pozwoliły na ostateczne odrzucenie tej teorii. Od tamtej pory wiemy już dużo więcej o obydwu lodowych olbrzymach. Znamy ich dokładne masy, wielkości, składy atmosfer, jednak nie wszystkie zagadki tych odległych planet da się tak łatwo rozwiązać. W kwietniu naukowcy zaobserwowali na Neptunie coś, czego na razie nie potrafią całkowicie wyjaśnić. Jak możecie się domyślać, temperatura widocznej powierzchni tak odległej planety jest ekstremalnie niska, bo wynosi około minus 226,5 stopnia Celsjusza, czyli jedynie 46 kelwinów. To nikłe ciepło pochodzi m.in. z wnętrza planety, którego temperatura dochodzi do 5100 stopni Celsjusza. Co ciekawe, podobnie jak na Ziemi, na Neptunie występują pory roku. Ale skoro okres obrotu wokół Słońca wynosi jakieś 165 lat, to jedna pora roku trwa około 40. Od 2005 roku trwa tam lato. W związku z tym badacze z brytyjskiego Uniwersytetu Leicester i NASA Jet Propulsion Laboratory uznali to za dobry czas na analizę zebranych dotąd obrazów tego lodowego olbrzyma. W tym celu przeanalizowali blisko 100 obrazów z kamer termicznych zebranych w ciągu ostatnich 17 lat przez obserwatoria rozmieszczone w wielu miejscach na Ziemi. Były to m.in. bardzo duży teleskop należący do Europejskiego Obserwatorium Południowego, teleskop Gemini South w Chile, teleskop Subaru, teleskop Keka i teleskop Gemini North na Hawajach, a także kosmiczny teleskop Spitzera należący do NASA. Według tych danych pomiędzy 2003 a 2018 rokiem, kiedy południowa półkula wchodziła w okres letni, globalna temperatura Neptuna spadła o całe 8 stopni Celsjusza. Od 2018 do 2020 roku średnia globalna temperatura skoczyła o 11 stopni Celsjusza. Była to najdokładniejsza do tej pory analiza temperatur na Neptunie. Jednak nie była to wcale łatwa sprawa. Ten rodzaj badań umożliwiają tylko duże teleskopy o wysokiej dokładności, dostępne dopiero od 20 lat.
Badacze nie potrafią na razie wytłumaczyć, jak doszło do tych wahań, jednak mają już kilka teorii. Odrzucają prawdopodobieństwo, że mogłyby stać za nimi jakieś cieplne wiry polarne. Stawiają raczej na zmiany w składzie chemicznym atmosfery Neptuna, aktywność słoneczną lub nieznane zjawiska pogodowe. Dynamiczne burze i niemal ponaddźwiękowe wiatry mogą być przyczyną tych znaczących i stosunkowo nagłych wahań temperatur. Jednak co do tego nie ma jeszcze pewności. W nadchodzących latach badacze będą dalej śledzić te zmiany. Pomogą w tym najnowsze, niekompletne jeszcze obserwatoria, jak chociażby ekstremalnie wielki teleskop, którego budowa ma zakończyć się już za 3 lata. Więcej danych ma dostarczyć także kosmiczny teleskop Jamesa Webba, o którym więcej dowiecie się w odcinku tutaj w zakładce z kartami i w linku w opisie do tego filmu. Także jak widzicie, moi drodzy, wciąż jeszcze wiele tajemnic do odkrycia w samym Układzie Słonecznym. Poznaliśmy już bardzo dobrze Marsa, chociaż wciąż nie wiemy wielu rzeczy na temat tej czerwonej planety. Poznaliśmy trochę Wenus, było tam kilka misji, chociażby radzieckie sondy Wenera, które lądowały nawet na jej powierzchni. Poznaliśmy Merkurego, teraz poznamy go jeszcze lepiej dzięki sondzie Bepi Colombo, która sfotografowała ostatnio jego powierzchnię. Dowiemy się więcej na temat tych właśnie planet wewnętrznego Układu Słonecznego. Wiemy sporo na temat Jowisza, tam sonda Juno nieodstannie od kilku lat bada jego powierzchnię chmur, przesyłając przepiękne obrazy ukazujące, jak skomplikowany i jak dynamiczny jest to układ i co tam w tej atmosferze się dzieje. Poznaliśmy niesamowicie dobrze cały układ Saturna dzięki sondzie Cassini, która przez lata przesyłała niesamowite zdjęcia i pokazywała nam, jak piękna jest to planeta. Ale Uran i Neptun wciąż pozostają tajemnicą. Wciąż potrzeba tam nowych misji, które, miejmy nadzieję, wydarzą się. Już takie głosy w NASA pojawiają się, że trzeba wysłać misję do lodowych gigantów, tak żebyśmy dowiedzieli się też więcej o tych właśnie bardzo egzotycznych planetach naszego Układu Słonecznego. Nie są to gazowe giganty takie jak Jowisz i Saturn, ale coś zupełnie innego, coś, co wymyka się tej klasyfikacji i musiało dostać swoją własną kategorię, czyli właśnie lodowych gigantów. Także, moi drodzy, tajemnica goni tajemnicę, naukowcy próbują odpowiadać na pytania, ale te mnożą się coraz bardziej. Więc czekamy, aż coś tam w końcu poleci i przynajmniej kilka z tych tajemnic wyjawi. I przynajmniej na kilka z tych pytań postawi odpowiedzi. A ja serdecznie zapraszam Was na Instagram Astrofazy, moi drodzy, gdzie wrzucamy chociażby różne ciekawostki, które dzieją się tutaj u nas w ekipie, u nas w studio, więc jeżeli chcecie zajrzeć troszkę za kulisy, podobnie jak sonda Voyager 2 zajrzała za kulisy Urana i Neptuna, no to wbijajcie na Instagram, link też znajdziecie w opisie do tego filmu. A ja się z Wami już teraz żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.